Dziś wstałem wcześniej, żeby nadrobić zaległości.
Jaszczurka! Eee, uda się uchwycić w końcu. Nie rusza się. Nie znam się na samochodach, ale chyba jak, jakbym jakiś miał, to, to taki. Niestety przejście przez most, chyba będę musiał zdjąć wszystko z bagażnika. Teraz będę chyba jechał na Bad Hersfeld. Nie wiem, jak to się stało. Przez cały tydzień jechałem bezbłędnie, perfekcyjnie, nie popełniałem ani jednego błędu. E, jestem dopiero, jestem dopiero przy Gelnhausen, jakieś czterdzieści kilometrów od Frankfurtu nad Menem. A ostatnio, jak jechałem tą trasą, to w osiem dni dojechałem do Francji. No teraz to na pewno nie dojadę w osiem dni. Myślę, że to zajmie mi jakieś dziewięć dni. A wtedy popełniałem błędy, a teraz nie. I pogoda dopisuje. A wtedy trochę gorzej było. Ciekawe.